Siema.
Siema.
Um, jeśli słychać przegłosy, to sorry, ale to przez Discorda, bo jest, ze mną jest mój brat. No powiedz coś.
Siema.
Sorry, jakby coś, bo on ma osiem lat, to nie czepiajcie się do mnie. I to jest mój serwer. Nie zrobiłem rank jeszcze, ale jakby coś, on został właścicielem, wszystko macie na Discordzie. Teraz podam link. I no, wszystko wam podam. No znaczy link wam podam do D C, możecie dołączać. Nie wiem. Jeśli chcecie, to są rekrutacje też na serwer, wbijajcie.
Polecam.
Polecamy. No powiedz, no dawaj, polecaj jeszcze.
Polecamy ten, ten serwer, jest fajny.
I wszystko wy...
No jest.
I wszystko wam wytłumaczę. Tutaj macie rzadkie, takie coś, epickie, tutaj legendarne. Tutaj macie wesołą skrzynię, to za O P jest. Tutaj macie te klucze do wesołej, no czemu się nazywa Happy, to nie wiem. Tutaj idziecie, tutaj spadacie, tutaj macie rudy, a tutaj macie wejście na spawn, idziecie. I sobie płyniecie. I no. I macie. I no. No, y, sorry, ale jest nowy, bo tamten chciałem dodać logowanie, te login i hasło, ale mi zrobiło nowy i teraz tak wygląda.